Siemanko!
Hej!
Dzisiaj otwieramy, co takiego?
<laughs> Awesome Blossoms! Urocze laleczki, które wyrastają z doniczki. 25 piękności! Można też znaleźć jedną rzadką lalkę z prawdziwym diamentem. Tylko 3000 sztuk na świecie. Ale ich tu sporo, zaczynajmy! Otwórzmy pierwszy zestaw. Patrzcie! Aha, co my tu mamy? Instrukcje. A na drugiej stronie... Wow, katalog! Ale fajne kolekcje. Posh Floral, Fierce Petals, Fashion Buzz. Mamy dwa rodzaje lalek, bardzo rzadkie z gwiazdką i rzadkie z koniczyną. No dobrze. Co to? O, akcesoria! Poduszka z serduszkiem i torebka z pszczółką oraz kwiaty. Później się tym zajmę. Została ostatnia niespodzianka. Kwiat, który musimy posadzić. Nie mogę się doczekać. Usunę zabezpieczenie. Wow. Okej. I włożę nasionko do doniczki. Jeszcze kilka rzeczy, zanim zaczniemy uprawiać naszego kwiatuszka. Ziemia i szpatułka w kształcie listka. No to zaczynamy. Najpierw wypełniamy doniczkę naszą ziemią. Do samego czubka. O tak. Dobrze. Przygotowałam też wodę. Ale będzie zabawa. Raz, dwa, trzy. Wow, spójrzcie! Wystarczyły 3 szpatułki. Hej, odwróć się do nas. Wyciągnę cię. Ups! Te błyskotki są opalizujące. No chodź tu. Ale maleńka i urocza istota. Patrzcie na jej kapelusz, słońce na policzku i fajny kostium z wysokimi butami. Wow, potrafi się też ruszać. Woohoo! <laughs> Ozdóbmy trawnik tymi pięknymi kwiatami. Śliczne, prawda? Bardzo mi się podobają. Na środku umieszczę naszą laleczkę. Nie zapomnij o torebce. A kiedy się zmęczysz, będziesz mogła się zdrzemnąć na miękkiej poduszce. W swoim liściastym hamaku. Laleczka pochodzi z serii Fashion Buzz.
La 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 la. Dobrze. Teraz tylko czekać.
To która następna? Otwórzmy i zobaczmy, kto się tu ukrywa. O, patrzcie! To torebka z różą i kwiaty. Zupełnie jak w poprzednim zestawie. Będą na później. Pora posadzić kwiatka. Spójrzcie, ten jest fioletowy. Dobrze. Wyciągamy zabezpieczenie. I wkładamy nasionko. Teraz zasypujemy magiczną ziemią. Nie żałujemy. Pierwsza łyżka. Druga. Pachnie jak wanilia. Czwarta łyżka. I piąta. Wow, patrzcie! Ekstra! Co to za fikuśny kwiat na twojej głowie? Chodź tu do mnie, niech ci się przyjrzę. Wow, ale stylowe wdzianko. A do tego te pasiaste skarpety. Opaska i tatuaż. Podoba mi się jej kucyk. Jeszcze torebeczka. Odpocznij sobie na hamaku, piękna. Super, co? Zamykamy. Ups. <laughs> Wow, patrzcie na doniczkę. Nie zauważyłam wcześniej. Spójrzmy na pierwszą. Wow, mają inne wzory, super! To była seria Posh Floral. Otwieramy kolejną. Patrzcie, kochani, przypomina wam ona kogoś? Już taką mamy, pamiętacie? Która następna? Enne, due, rike, fake. Może dwie naraz? Porównajmy doniczki. Musimy tu pociągnąć. Ups, no nic, bardziej się postaram. O wow, ale piękna! Podobają mi się te kwiatuszki i serca. Widzicie? Pora na drugą doniczkę. Ach, znowu? Dobra, wyzwanie podjęte. Udało się! Już mamy taką doniczkę. Spójrzcie na te maleńkie zdobienia. Nie zauważyłam ich na początku. Otwórzmy zestawy. Najpierw ten. Hop. A teraz ten. W jednym jest torebka z ustami, a w drugim z różyczką. Kwiaty też się od siebie różnią. Może się nic nie powtórzy. Posadźmy je. Postępujemy dokładnie tak samo jak z poprzednimi.
Hurra! <laughs> Patrzcie, jak się błyszczy. Na głowie została jej kropla wody. Ta lalka jest za to bardzo egzotyczna. Razem raźniej, prawda? Podobne lalki z różnych serii. Ta jest z Posh Floral, rzadki okaz. A to piękność z Fierce Petals. Następna. To mi trochę przypomina lody. Albo może po prostu jestem głodna. Otwórzmy doniczki i wyciągnijmy akcesoria. Patrzcie, są identyczne, ale nie mieliśmy ich wcześniej. Ostatnim razem nasze kwiaty zakwitły w tym samym momencie. Ciekawe, jak będzie teraz. Wow! A co z drugą? No dajesz! Uuu. Spójrzcie, identyczne lalki. No to będziemy mieli dwie. Patrzcie na tę fryzurę i giętkiego liścia na głowie. Jak wam się podoba jej strój? A torebka? Chyba moja ulubiona jak do tej pory. Łapka w górę, jeśli wam też się podoba. A tak w ogóle to mamy tu miejsce na trzecią lalkę. Mam ochotę otworzyć trzy naraz. O, to nowa seria, a to nasza piękność z żółtym liściem. Sam mam otworzyć trzy naraz? Co ty na to? Sami?
Pora na plan B. To się nie może nie udać. No dalej, rośnij!
Spójrzmy. Otwieraliśmy już takie zestawy, ale takiego jeszcze nie. Patrzcie na te maliny, winogrona, serduszka i gwiazdki. Ciekawe, co to za seria. Otwórzmy go. Wow, nasionko jest zielone, czyli coś nowego. A tu? Truskawka na torebce. Spójrzcie na to różowo-niebieskie tło. Przed nami dwa zupełnie nowe zestawy. Zasypmy nasionka magiczną ziemią. I podlejmy wodą. Pierwsza łyżka. I druga. Wow, dwie już wyrosły. A gdzie trzecia? No jesteś. Tę egzotyczną piękność już mamy. To seria Posh Floral.
Ta jest zupełnie nowa. Cała fioletowa. Ma warkoczyk, kucyka i niespotykany kryształ na głowie. Witaj, piękna. Patrząc na ten kwiat, myślę, że też jest z serii Posh Floral. Ale wysportowana! Świetne towarzystwo! Znaleźliśmy trzecią lalkę z serii Posh Floral. I pierwszą ze Sweet Chic. Tym razem podejmę ryzyko i otworzę 4 zestawy. Każdy z innej serii. Zaczynajmy! Ciekawe, ile będą potrzebować wody. Dobrze. Wow! Pojawił się pierwszy kwiat! I drugi! Wow, ale ładne! Rośnijcie szybciej, nie mogę się was doczekać. Wow! Tą już mamy. Tą też. I tą. Ale ta jest nowa. Cudowna. Wygląda jak wróżka. Do tego z bardzo stylową fryzurą i spódnicą w paski. Patrzcie na ten kwiat. Tu jesteś, kolejna lalka z serii Sweet Chic. Tu ci będzie wygodnie. Nie sądzicie, kochani, że Sam jest zbyt cicho? Pójdę go poszukać.
Jak ona to robi? Dobra, ostatnie podejście. Teraz musi się udać.
Co tu się dzieje? Wróć się.
Su, też chciałam coś posadzić.
Mogłeś po prostu poprosić widzów, żeby dali ci łapkę w górę. Chodź, nauczę cię, jak sadzić nasionka, żeby wyrosły laleczki. Nie zapomnij tego posprzątać.
Dobra, i po zabawie. Łapka w górę, ludziska.
Oj, sami, sami. Pokażę ci, jak uprawiać laleczkowe kwiaty. To bardzo proste.
Zamieniam się w słuch.
Wkładamy nasionka do doniczki i zasypujemy ziemią. Teraz troszkę wody.
Czekaj, tak chyba będzie prościej.
<laughs> Spróbujmy. Pierwszy kwiatek. Drugi. I trzeci. Nie mogę się doczekać.
Wow, Su, ale ekstra! Tylko dlaczego mi nie wychodziło? Coś było źle.
<laughs> Chyba miałeś złe nasionka. Poznaliśmy już te lalki, przyjrzyjmy się trzeciej. Patrzcie na tego błyszczącego kwiatka. Co za nietypowy kolor włosów. Bardzo pasuje do jej stroju. Nasza ostatnia piękność pochodzi z serii Fierce Petals. Tu cię postawię. Podobał Wam się ten filmik, kochani? Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!
Pa, pa!